Cześć, mano, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Squido, a to jest ostatni dzień naszej fantastycznej serii. Ostatni to jest dzień koronaferii. Ostatni odcinek dzisiaj, zobaczcie, co to jest. Portal się aktywował, sam, sam, ja tutaj nie grałem, ja nic nie robiłem, zobaczcie, że nawet mam podobny level. Yy, no dobra, dałem jedną perłę, no ale jedna perła to nie dziewięć pereł, po prostu Yy, przyszedł taki, taki ktoś i, i, i on dodał te inne perły. Jakiś admin tutaj z zewnątrz, z zewnątrz, to nie ja, ja niczego nie robiłem, nie przyznaję się, to ktoś inny mi ten portal aktywował. No i bardzo dobrze, że aktywował nam ten portal, bo możemy dzięki temu iść i pokonać smoka. Zobaczymy, co tam jest ciekawego w tym endzie. Zobaczcie, end, smok endu. A je, a, aktywacja, walczymy, o nie. O nie. O nie, ile tego tu jest. Ile tutaj tego jest. Ale będzie walka. Nie chcę prowokować tych endermanów, bo to się źle może skończyć. Nie mam w ogóle wiadra wody i w ogóle mam mało tych bloków. Gdzie ten smok, żeby mnie nie zepchnął nigdzie. Boję się też o to, żeby smok mnie zepchnął w przepaść, bo już tak kilka razy było, że mnie smok zepchnął w przepaść i zginąłem przez to, więc trzeba uważać. E, Trzeba uważać nade wszystko. Na, na wszystko trzeba uważać. Uwaga, niszczymy. No, no nie. No nie, to mi wygląda trochę kiepsko. Te strzały się nie chcą przebić przez... O nie, jeszcze ta trucizna tu jest. Trucizna smocza. Strzały nie chcą przejść przez y, te mury. No, czy to są mury? Mm, Okej, mam trochę bruku. Dobra, spróbujemy zrobić to tak. Ja tu wejdę i zniszczę to łapą. Okej, i teraz uciekam. No cóż, takie niszczenie będzie bardzo długo trwało, ale nie mamy innej możliwości niż to. Yy, chociaż nie wszystkie są takie obudowane. Zobaczcie na przykład tam. Jest to Jest to normalne. Normalnie zbudowane. O, prawie. O, widzicie jak ładnie? I można po prostu iść. Ha. Nie wziąłem buteleczek, żeby zbierać tą truciznę smoczą. Więc trochę lipa w tym aspekcie. I widzę, że nad głową to mam. Dobra. Walczymy. Tak daleko to trudno trafić jest. Albo w ogóle niemożliwe. O, udało się. Oho, oho! Trucizna! Wow! Przeżyłem. Przeżyłem upadek. Dobra, to, to było straszne. To było straszne. Nie chcę tego powtarzać. Nie chcę tego powtarzać. Nie wiem, co robimy. Bierzemy trochę tego kamyczka, bo muszę z czegoś budować. Jemy, przede wszystkim jemy, żeby nie zginąć. Muszę z czegoś budować. Wejście do góry. Dobra, może wystarczy. I co teraz? Tutaj byłem, tak byłem, to jest moja druga wieża. Tam zniszczone, to dam radę zniszczyć. Okej, nie ma tego tak źle. Damy radę, damy radę. Ludzie, słuchajcie, na, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Nie ma co panikować. Strzał, żeby wystarczyło, to będzie super. O Jezu, ten smok. O! Gonią endermany mnie. Dobra, trzeba trochę pozabijać chyba endermanów, skoro mnie gonią. Spróbuję smoka bić, ale patrzcie, nie da się bić smoka, jak on jest na, na tym. Hm, no okej. Niech sobie będzie, ja w tym czasie postaram się zniszczyć jeszcze jakieś wieże. Tam mamy. No i właśnie, no właśnie. Ej, Enderman.
No please! Ty, ty dziadu, ty. Dobra, chyba umarł. Mam nadzieję. Mamy to. Tu jest jeszcze jedno. Trzeba uważać. Bo smok. Tam jest jeszcze jedno. Ile strzał zostało? Mało, dziesięć strzał. Musimy dać radę. dziesięć strzał, a tego tak wiele. Uwaga. Testujemy. Wyżej. Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Chyba się udało. Okej. W takim razie co jeszcze zostało? Tam zostało. Chyba jest. Tu jeszcze jest jedno. Jak tamtego się pozbyć? To jest najwyższe. Ciągle mnie biją te endermany. To jest złe bardzo. Mam nadzieję, że przestaną. Kurczę, trochę myślę, że źle zrobiłem, że poszedłem na smoka, bo naprawdę jestem nieprzygotowany do, do takiego starcia. Wszystko, wszystko słabo. Yy, wszystko słabo jest, ok. Bardzo słabo. Ale zobaczymy. Trzeba być dobrej myśli i na pewno, i na pewno będzie dobrze. Okej, na spokojnie, nic się nie dzieje. Okej, spróbujmy go ubić. Spróbujemy go ubić. No, come on, smoku. Na, na spokojnie. Powoli, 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 powoli. Uderzam, uderzam, uderzam. I uderzam i jest... Jest okej. Coś mi znisz-, zniszczyło się przed chwilą. Taki dźwięk słyszałem. Buty moje piękne zostały zniszczone. No niestety.
Eee, uf, zaraz hełm zostanie zniszczony. Kurczę. Szkoda, wiecie? Szkoda mi tego wszystkiego. Trochę mu obrażeń zadałem. Buty jeszcze mamy na zmianę, okej. Gorzej z hełmem. Bo hełmu już nie. Nie chciałbym. No, żebyśmy jakoś tutaj przegrali wojnę taką naszą. Naszą wojnę. Nie przegramy, nie przegramy. Walczymy dzielnie. Oho. Dawać go. Jak nie z tej strony, to z drugiej. Oho, niezbyt. Bo tu wszędzie jest ta trucizna i się nie da go bić. Okej. Trochę dostał, ale chyba jeszcze nie za dużo. Co? Mało masz? Wow, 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 wow. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Kurde, że ja nie mam... Że ja nie mam te, tego łuku. To jest najgorszy błąd, jaki zrobiłem, że nie wziąłem tutaj dużo strzał i fajnych strzał. Bo to jest najgorsze. Ale zobaczcie, ma już mało zdrowia. Jest nadzieja, trzeba być pozytywnym człowiekiem. Uwaga, hełm. Hełm ma się dobrze, okej. Wytrzyma. Nie wiem, czy tarcza mi coś pomoże. Chyba nie. Chyba tarcza niewiele daje. Wow. Czy one do mnie chcą mnie atakować? Chyba nie. Chyba nie chcą mnie atakować. Nie wiem. Uff, mam nadzieję, że nie. Tutaj. Oho, oho, ten dźwięk niedobry. Jeden tutaj się zdecydował, śmiałek, ale go zaraz wykończę. Tutaj wszędzie te smocze trucizny. Damy radę, damy radę. No, smok, siadaj, chcę cię wykończyć. Chyba go jeszcze nie zabiję tym razem. Ale to już taki przedostatni raz by był. Tak sądzę. Na spokojnie. Uwaga. Kiedyś to się zabijało smoka inaczej, ok? Kiedyś było lepiej. Teraz już tak dobrze nie ma. Ej, ja jestem pokojowo nastawiony, nie bić mnie, endermany. Sły- słyszycie? Uff, okropne.
No dobra. Ale ten smok jest. A ja serio nie mam żadnych strzał, no nie mam. Tutaj patrzę się jak najniżej, ale dobra, on będzie siadał teraz. Więc można już powoli tam iść. I się szykować na wojnę. Okej. Widzę, że z tej strony to nie jest dobry pomysł się bić. Może z tej strony lepiej. O, zobaczcie, jak on już ma mało zdrowia. Wow, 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 wow. I uciekł, i uciekł, i uciekł. Ale hit. Kurczę, już myślałem, że go, że go dobiję, ale uciekł. Dobra, to musimy się schować, nie wiem, schowię się, pod ziemią się schowam, okej? Ale zrobię, ale zrobię rzecz. No tego on się nie spodziewa, że ja się pod ziemią schowam. Tak mi się wydaje, że go zaskoczę tym. Uwaga. Zask- zaskoczę smoka, nie? Uhu. Dobra, jestem bezpieczny. Tu mnie nic nie dorwie. <laughs> Ale, ale, no, no, no nie wierzę, nie? Nie wierzę w to, co się dzieje. Nie wiem, po co mi perła, ale może się przydać. Na spokojnie, czekam, jem. Już nie mam co jeść. W ogóle słabo tutaj to wygląda. Hełm na ostatkach. Buty zniszczone. Uwaga, chyba już. Tak jest. Już. I już! W tym momencie Squido zwycięża! Wow! No i mamy to, moi drodzy! Pokonany smok. Trochę expa. Ale dużo expa, ojej, a się nie spodziewałem tak dużo expa. Zobaczcie, i ten cały exp będzie dla osoby, która będzie chciała grać tutaj. Ja ją zostawiam, yy, nie będę się z tym bawić. Cóż, moi drodzy, no to wskoczymy tam, nie? Koniec gry. Dziękuję bardzo serdecznie wam wszystkim, drodzy widzowie, za oglądanie tej serii. Była dla mnie bardzo, bardzo męczącą serią, bo była w trakcie tej całej pandemii. E, ale o to chodziło, żeby się trochę odstresować też. <laughs> I skończyliśmy to trochę później niż zakładałem, bo zakładałem to, że skończymy to jeszcze jakoś w czerwcu, początkiem, a tu koniec czerwca i niestety wyszło jeden szesnaście, na którym to kończyłem tak naprawdę. No więc widzicie, jak się zabija smoka na jeden szesnaście. No i nie było łatwo, ok, <laughs> bo nie miałem ekwipunku specjalistycznego do tego. Dobra, kończymy to, jak się stąd wychodzi. Jestem w domu, hełm przetrwał, buty nie przetrwały. Trudno, hełm możecie naprawić. Z ciekawości jeszcze przyjdę zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj z naprawą tych rzeczy, ale diamentów teraz jest, no nie? Cały set diamentowy można zrobić. Zobaczcie, ile diamentów jest. Ile tych zaklętych ksiąg, normalnie szaleństwo. Yy, wcześniej to w ogóle chyba nawet żadnej zaklętej księgi nie miałem. Więc to jest już w ogóle kosmos. Ja idę zobaczyć, jak to jest z naprawą, bo mnie to ciekawi. Yy, tutaj cztery tylko, tylko cztery levele, więc jeżeli ktoś będzie chciał taki hełm, to wiecie, co można zrobić. I dużo ulepszeń. Co tu dużo mówić, no ja nawet zostawię taki bałagan w ekwipunku, nie będę tutaj mieszać. Yy, schowam tylko te surowce i te rzeczy, które, które są takie oczywiste. Czyli to, to. <laughs> Tutaj jeszcze mamy jakiś mech. Damy to do cegieł. To damy do ziemi. Nawet nie wiem, co zrobić z tymi rzeczami. W sensie z tymi drzwiami na przykład, nie? Inne. No, inne to jest dobry pomysł. Tak samo. Y, różne siodło mamy. O, mamy siodło, te enchanty tutaj zostały w ekwipunku, bo i tak skoro nie mam na enchanty żadnego miejsca, to po co je tam dawać? Y, to damy do tej skrzyni, ok? A nie, tutaj jest skrzynia na end specjalna, to będzie w końcu jakiś przedmiot w niej. I dziękuję wam bardzo tym miłym akcentem za oglądanie całej serii. Było miło.
No, nie udało się zrobić tego wzorcowo. Tak, żebyśmy mieli wszystko idealnie. No, ale coś tam się zrobić udało i to jest ważne. Ech, komentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek i pozdrawiam was. Na razie, pa i cześć.